Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. 11 uczniów udało się do Galilei, na górę tam, gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, niedziela po uroczystości zesłania Ducha Świętego, którą dzisiaj przeżywamy, jest niedzielą, w której Kościół przeżywa uroczystość dedykowaną Trójcy Świętej. Wyznajemy zatem wiarę, że Bóg jest jednością trzech osób. Te trzy osoby, Ojciec i Syn i Duch, ma jedną tą samą naturę, czyli sposób działania. I jest to natura Boża. Ale ta natura przynależy trzem osobom. Ojcu, Synowi, Duchowi. Tu, żeby było jasne, to na samym początku trzeba poczynić pewne zastrzeżenie. Pamiętamy o tym, że nasze przedstawienia ludzkie, także te, które często widzimy w Kościele, są przedstawieniami takimi ludzkimi wyobrażeniami. Zatem często przedstawia się Boga Ojca jako starszego, siwego Pana z brodą, z pięknymi ułożonymi włosami, można powiedzieć takiego dobrotliwego dziadka. Jezus Chrystus, no do tego obrazu jesteśmy najbardziej przyzwyczajeni, bo druga osoba Trójcy Świętej przyjęła ludzkie ciało, stała się człowiekiem. No i Duch Święty przedstawiany jest za pomocą symbolu gołębia. Ale trzeba mieć jasne zrozumienie tego, że chociaż nazwiemy Ojca, Syna i Ducha, stosując rodzaj męski, to mamy tę świadomość, że Trójca nie jest związkiem trzech mężczyzn, że tak się wyrażę, ponieważ w Bogu mamy pełnię i macierzyństwa, i ojcostwa. Zatem kiedy zastanawiamy się nad tajemnicą Boga, nad tajemnicą Trójcy Świętej, trzeba odrzucić takie ludzkie skojarzenia, te ludzkie nasze obrazy. One niekiedy więcej pomagają, a może niekiedy więcej zaciemniają prawdę. Był taki nurt w ogóle w teologii, o ile dobrze pamiętam, trzeci albo drugi wiek po Chrystusie, nazywany teologią apofatyczną. Teologia apofatyczna, zwolennicy tej teologii mówili, żeby o Bogu jak najmniej mówić, bo im więcej mówi się o Bogu, tym bardziej się zaciemnia obraz. Dlatego ja się wcale nie dziwię, że dzisiaj, zwłaszcza w środowiskach skrajnie feministycznych, postuluje się, żeby nawet w liturgii nie mówić tylko Ojcze Nasz, ale od razu dodawać i Matko Nasza, żeby właśnie o Bogu mówić w kategoriach feministycznych i tak dalej. Wydaje się, że płynie to z głębokiego niezrozumienia natury Boga, tego, że On jest jednością, tej niedostosowalności ludzkich języków, ludzkich wyobrażeń, a poza tym także może wypływa to z takiego silnego kontrastowania ze sobą właśnie mężczyzny i kobiety, co na dobre nie wpływa. Zatem dotykamy dzisiaj największej albo jednej z największych tajemnicy naszej wiary. Dość powiedzieć, że tylko ci, którzy uważają, że Bóg jest Trójcy jedyny, i tylko ci, którzy uważają, że Jezus, Syn Boży, przyjął ludzkie ciało, narodził się z Maryi Dziewicy, ci mogą być nazwani mianem chrześcijan. Spotykamy na pewno wielokrotnie gdzieś na naszej drodze świadków Jehowy, którzy bardzo sprytnie posługują się Pismem Świętym, ale oni chrześcijanami nie są, ponieważ nie uznają ani jednej, ani drugiej prawdy. Dlatego nasza dyskusja ze świadkami Jehowy często jest dyskusją, która jest pozbawiona zupełnie fundamentów. Można gdzieś się sprzeczać, ja to mówię czasami na piątym, na siódmym piętrze, ale lepiej by było wejść, w co wy wierzycie, o co wam chodzi, do czego prowadzicie. Kościół natomiast, chociaż nie było to wcale takie proste, od samego początku wyznawał wiarę w Boga, który jest trójjedyny. I teraz chcemy dosłownie jakoś tak dotknąć tej tajemnicy, wiedząc o tym, że rzeczywistość Boża zawsze przekracza nasze wyobrażenia. Jedynie możemy posługiwać się ludzkimi wyobrażeniami, pewnymi analogiami, które też mają pewną niedoskonałość. I tak, po pierwsze, W pierwszym czytaniu widzieliśmy dzisiaj Boga, który się objawia. Boga, który wychodzi, można powiedzieć, spoza swój majestat. Wybiera sobie naród. I ten naród prowadzi, bo ten naród ma też szczególną misję wobec całego świata. Jest to misja ukazania wiary w Boga jedynego. I można było powiedzieć, że jeżeli ktoś szuka nauczania o Trójcy Świętej w Starym Testamencie, to może się poczuć rozczarowany. Proszę pamiętać o tym, że jest to czas, w którym w sposób szczególny jest taka duchowa walka, zmaganie się z politeizmem, z wiarą w wielu bogów. Dlatego ta prawda o Bogu, który jest trójjedyny, jest, można powiedzieć, tak dawkowana. W ogóle trzeba też zobaczyć, że Bóg objawia się człowiekowi, mówiąc całą prawdę, natomiast człowiek gdzieś do tej prawdy dochodzi z czasem, z pewnym doświadczeniem. Taki typowy przykład. Zobaczcie, jak my mamy problem rozumienia Słowa Bożego. Początek stworzenia, Księga Rodzaju, mężczyzna i kobieta, równość. Ta dopiero jest kością z moich kości, ciałem z mego ciała. A do dziś w wielu kulturach kobieta jest osobą drugiego rzędu, niższego rzędu, choćby w kulturach arabskich. Zresztą wielka mi Europa. Dopiero koniec XIX wieku, XX wieku, początek XX, to są prawa wyborcze dla kobiet. Patrzcie, jaki mamy problem z odczytaniem Słowa Bożego i wydaje się, że jesteśmy światli, oświeceni, że mamy tak mnóstwo do powiedzenia, a to, co czytamy w Słowie Bożym już tysiące lat temu, zostało bardzo jasno powiedziane. I teraz w Starym Testamencie też widzimy takie momenty, gdzie Bóg objawia się, można powiedzieć, w działaniach różnych osób. Bóg, który rozpoczyna dzieło stwórcze i mówi: stwórzmy. Dlaczego nie stworzę? Stwórzmy. Poczytajcie w Księdze Rodzaju. Duch Ruach, Ruach, Duch Boży, który unosi się nad wodami. W dziele stworzenia. Dalej też mamy taki moment, kiedy to trzech aniołów Bożych, mężów Bożych, idzie w gościnę Abrahama. On widzi ich trzech, a rozmawia tak jakby z jednym. Jakaś intuicja, duchowe spojrzenie. I można było powiedzieć, że gdzieś w Starym Testamencie ta prawda będzie tak dawkowana. Z wielką troską o to, by broń Boże nie pomylić tego z politeizmem, z wielobóstwem, bo to byłoby zaprzeczeniem jedności Pana Boga. I wreszcie mamy Nowy Testament, szczyt objawienia w Jezusie Chrystusie. I tu mamy konkretnie, jasno, mocno. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Idę do Ojca. Poślę wam Ducha. Idźcie i nauczajcie to, co słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii. W imię Ojca i Syna i Ducha.
Czyli można powiedzieć, że w Jezusie ten szczyt Trójcy Świętej zostaje całkowicie objawiony. I teraz, dlaczego Bóg jest trójjedyny? Dlaczego Bóg nie jest, właśnie można powiedzieć, samotnikiem? Nie jest jedną osobą. Ksiądz Dariusz we wstępie to zaznaczył, ale gdybyśmy chcieli znaleźć takie najprostsze definiowanie Pana Boga, to znajdziemy je u świętego Jana, apostoła. I w jednym ze swoich listów święty Jan mówi najprostszą definicję Boga. Trzy słowa. Wszystko nam mówi o Bogu. Bóg jest miłością. Bóg jest miłością. I tu już można było powiedzieć, zakończyć można wszelkie dywagacje. Co to znaczy, że Bóg jest miłością? To znaczy, że kocha. A co to znaczy, że kocha? To znaczy, że wychodzi poza swoje ja. Jest to pewna intuicja, pewna analogia. Czy można kochać i zamknąć się na siebie? I można powiedzieć, że właśnie w Bogu jest ta miłość jakby na dwa etapy, na dwa momenty wykazywana. Po pierwsze ten etap wewnętrzny, wewnątrz Trójcy. Bóg nie jest samotnikiem, jest komunią osób. Pojawia się Ojciec, Syn, Duch. Ponieważ miłość jest relacją, jest więzią. Nie tworzy się relacji z samym sobą, nie tworzy się więzi z samym sobą tylko. Ale potrzebujemy do więzi, do relacji bliźniego, kogoś, kto jest, można powiedzieć, obok. Zatem jeżeli Bóg jest miłością, to nie może tej miłości zamknąć na siebie samego. I dlatego właśnie wierzymy, że Bóg jest trójjedyny, bo kocha się, to znaczy wychodzi się poza siebie. Odwieczna miłość, natura Boga. Czyli mamy ten świat wewnątrz Trójcy, ale to, co nam pokazuje Stary Testament, Bóg, który wychodzi z miłością poza siebie. I to, co wspaniale też mówią ojcowie Kościoła, że to nie grzech człowieka spowodował, że Syn Boży przyjął ludzkie ciało. Bo to by było bez sensu, tak jakby człowiek miałby Boga zaskoczyć swoim grzechem, swoim postępkiem, tak jakby Bóg tego nie był w stanie przewidzieć. Ojcowie Kościoła mówią, nie. W zamyśle Bożym było nie tylko stworzyć człowieka na obraz i podobieństwo Pana Boga, ale w zamyśle było to, że Syn Boży przyjmie ludzkie ciało. Już chyba o tym kiedyś wspominaliśmy. Jest taka koncepcja antropologiczna, koncepcja upadku aniołów. To, że część aniołów zbuntowała się przeciwko Bogu, którego Syn ma być człowiekiem. Czemu nie aniołem? I jest ta koncepcja dosyć istotna, można powiedzieć wiarygodna. Dlaczego? Bo diabeł nienawidzi człowieka. Diabeł dąży do unicestwienia człowieka. Diabeł dąży do tego, by człowieka postawić w opozycji do Boga. A nas ze wszystkich ludzi najbardziej nie cierpi Matki Bożej, ponieważ ona dała Synowi Bożemu ludzkie ciało.
Zatem Bóg chce człowieka, można powiedzieć, ubóstwić, przenieść do, można powiedzieć, takiej komunii wewnątrz siebie samego. Zatem Bóg wewnątrz, miłość pomiędzy osobami Trójcy i Bóg, który wychodzi z tą miłością do stworzenia, po to, by tą miłością się podzielić. Jeżeli pytamy, jaki jest motyw stworzenia, to nie ma innego motywu stworzenia, jak nie obdarzać miłością. I zresztą my to po ludzku wyczuwamy, to jest logiczne. No po co się poczyna dzieci? Po co się daje życie? Oczywiście bywa tak, że ludzkiemu poczęciu niekiedy po ludzku brakuje miłości. Bywa niekiedy tak, że to poczęcie nie jest tak bardzo oczekiwane z miłością, ale w normalnej sytuacji poczęcie, danie życia jest efektem miłości rodziców. I teraz mamy Boga, który wychodzi do człowieka i zaprasza go do życia w komunii. I rzecz ostatnia. Jeżeli dzisiaj świętujemy tajemnicę Trójcy Świętej, Boga, który jest miłością, to też widzimy w sobie, w każdym z nas, myślę, że to widzi, że my nie jesteśmy, tak jakby powiedział Tomasz Merton, nie jesteśmy samotnymi wyspami. My nie jesteśmy stworzeni do życia w samotności. Niekiedy ta samotność przychodzi na skutek wyboru, sposobu życia, że człowiek jest sam, tak jak mamy w kapłaństwie celibat, jak mamy sytuację, kiedy mąż czy żona umiera, człowiek żyje sam wtedy. Ale nawet wtedy, kiedy żyje po ludzku, mówiąc sam, to jednak ciągle coś go do ludzi ciągnie. Nie może żyć sam, czuje się niespełniony. Można powiedzieć, że drugi człowiek dzięki niemu, dzięki temu, że buduje relacje, dzięki temu, że pracuje nad sobą, dzięki temu, że poznaje siebie, dzięki drugiemu człowiekowi, dzięki temu, że jesteśmy w stanie budować więź miłości, to to też nas odzwierciedla względem Pana Boga. To, co u świętego Jana Pawła II jest bardzo mocno podkreślone, widzę tutaj małżonków, jest bardzo mocno to u Jana Pawła II podkreślone, że mężczyzna i kobieta, kiedy tworzą związek, relację miłości, są najpiękniejszym odwzorowaniem Boga w komunii. To dlatego tak jest ważne, żeby nasze małżeństwa, małżeństwa chrześcijańskie były odwzorowaniem miłości Boga. Nikt nie żyje dla siebie, powie święty Paweł, ale żyjemy dla. Jeżeli coś ma nas odróżniać od świata, w którym żyjemy, to właśnie to, że my jako ludzie wierzący dziś nie możemy zamykać się na nasz egoizm. Nie możemy się zamykać na nasze samolubstwo.
na życie tylko dla siebie. Cieszę się, że jest wiele takich inicjatyw bardzo pozytywnych, także wśród ludzi młodych, pewnego wolontariatu, pewnej służby, pewnego zaangażowania, bo to właśnie pokazuje, że człowiek nie spełnia się, kiedy zamyka się tylko na siebie. Zatem dzisiaj, kiedy obchodzimy uroczystość Trójcy Świętej, warto zobaczyć siebie, ale także zobaczyć drugiego człowieka, bliźniego, może tego najbliższego, żonę, męża, dzieci, współpracowników, sąsiadów. Zobaczyć w tajemnicy tej miłości. Dzięki Tobie ja mogę stawać się na obraz Pana Boga. Dzięki relacji, dzięki budowaniu miłości, która niekiedy kosztuje mnie pracę nad sobą, wymagania od siebie, ale która czyni mnie też świętym na wzór Boga. Zatem, kiedy za każdym razem jesteśmy w stanie pokonać nasz egoizm, samolubstwo, nasze wewnętrzne grabie, które grabią tylko do siebie, za każdym razem głosimy wiarę w Trójcę Świętą, bo Bóg jest miłością i my inaczej się nie spełnimy, jak poprzez miłość. Amen.